Hej słodziaki, a dzisiaj znowu nasz moviestarplanet 2, ale najpierw muszę się do niego dobrze przygotować. Okej, przygotowana jestem. Zabrałam właśnie brudne okulary Kitkowi, którego kanał macie tutaj, także zapraszam. Dzisiaj wreszcie kupimy sobie VIPa w moviestarplanet 2. Napiszcie mi koniecznie, czy kiedykolwiek mieliście ten status, czy się opłacało lub czy byście chcieli go mieć. Jestem strasznie ciekawa, co takiego nas czeka właśnie dzięki niemu. Może jakieś dodatki? Jakieś dodatkowe pomieszczenia? I zwierzaki!
Właśnie to miałem powiedzieć.
Wow!
Więcej zwierzaków w końcu!
Ale najpierw, jeśli jakiś zabłąkany celebryta jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić i dołączyć do gwiazd Any w moviestarplanet. Dzisiaj również otworzę kilka prezentów, które mi przysyłacie. Jestem za każdy bardzo, bardzo wdzięczna. Także co tu dużo mówić, przechodzimy do naszej moviestarplanet. Uuu. A więc odpalamy nasz moviestarplanet 2.
A gdzie jest jedynka?
No u ciebie na kanale, Kitek.
No była w sumie.
Wyświetla wam się w proponowanych.
Mam nadzieję, że dwójkę jeszcze bardziej rozbudują.
No i coraz bardziej ją rozbudowali. Kitek, ja ci coś pokażę, bo ja na chwilę weszłam i ja to zobaczyłam. Taki jesienny vibe.
Co? Jaki jesienny vibe?
Uuu. Popatrz! Ej, tego aż nie było. Zobacz tylko. Te wszystkie, w ogóle tu jest jakieś pani... Ojejciu, tego też nie było, to się na pewno da rozpalić. Patrz! Znieciliśmy ogień!
A wiem, bo da się takie coś na pustyni zawsze się dało robić. A inne też są pozmieniane? Miejscówki?
Zaraz zerknę, w ogóle zobacz, jak to wszystko wygląda. Ile dyń! Dajcie mi koniecznie znać, jaką porę roku lubicie najbardziej. Ja akurat wiosnę, ale do jesieni zawsze staram się przekonać, czy ta łódka tu stała? Ta łódka tu nie stała.
Nie, na pewno nie stało tak, ale tutaj na przykład nie było dyni w tym miejscu, gdzie teraz idę.
Na bank tu nie stała. Ej, no poczekaj, ja idę, poczekaj.
No nie, a ja idę tam, a ja tu.
Idę prezent otworzyć, Kitek, przestań!
Ej, ła.
Chcę pieniążki z prezentu. Że tego? Ale myślisz, że tu się jakoś grabi coś, czy coś? Nie?
Ej, idziemy tutaj.
Nie? Nie, idziemy kupować VIPa, nie tracimy czasu.
Nie? Chciałem napisać im cześć.
No to cześć. Proszę bardzo. Ja już idę stąd. Zobaczmy tylko szybko inne miejscówki.
Teraz można do quizu bezpośrednio przejść. W ogóle widziałeś to?
Ojej, tu nie zwróciłam uwagi. Patrz, patrz!
Ej, zmienili.
O matko, to już nie jest...
A nadal są lody. Myślałem, że coś innego dali.
Ale widzisz, co tu się wydarzyło? To wcześniej było pole do koncertu, a teraz jest jakaś latarnia dziwna. Czy ja mogę tu zapukać? Prezent weźmiemy. Czy ja tu mogę zapukać, pytam? Nie, nie mogę. Kurczaczki. No dobra, skoro nie, jeszcze zobaczmy szybko. Forest.
Las?
Mhm.
Lasu nie było.
Był.
Nie, nie było tego, o czym ty mówisz.
Był las, tylko on był na Wielkanoc na bank i wtedy tutaj było takie jedzenie na Wielkanoc.
No dobra, a potem była pustynia.
Faktycznie, to ona na wakacje była. To jest domek muffinki, to jest VIP Club.
No ale wiesz, że ogólnie naszym głównym tym to jest pójście do Club VIP.
VIP Club! Zostań VIP-em już teraz. Dobra, zostajemy VIP-em i wracamy do was za chwilę. O matko, ile to jest rodzajów VIP-ów! Oj, co klikam? O nie, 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 ja tego...
Za dwie? Co?
Matko, nie chcę tego. Uff, chyba się nie udało, co nie? Dobra, teraz, żebym nic nie kliknęła.
Szkoda, że tego nie kupiłaś.
No nie, no nie kupimy tego.
No ale zobacz tam.
Nie dotykaj tego!
Czy ty widzisz, to jest ubranie kota. Można przebrać się w kotka. Czyli ja nie wiem. Ej, też jest.
Ja nie wiedziałam, że są różne rodzaje VIP-ów.
Dostałaś grafa.
Super, dziękuję.
Zobacz tutaj. Tu też jest ubranie kotka.
Nie dotykaj. Nie dotykaj tego.
Tu są buty kotka i ten kotka. Tu jest kotek. W ogóle dostaniesz kotka, jak to kupisz.
Nie dotykaj tego!
Dlaczego?
Najbardziej opłacalna, co?
No.
Słuchajcie, jeśli zostawicie 4000 łapek w górę pod tym filmem, to kupimy tego lepszego z kotem.
Kupimy tego lepszego trochę VIPa. Ale z tym ubraniem.
Za 184 zł.
Co?
Tak, na 4000 łapek w górę.
Ojeju, a to już lepiej kupić tego najlepszego.
No to najlepszy będzie za 7000 łapek w górę.
No dobra, okej, nie, w sumie dobra, niech będzie.
Okej.
Ja też chcę to przetestować.
Dobra. To póki co bierzemy na miesiąc czy na tydzień?
Na razie na tydzień, no bo chcemy zobaczyć tylko, jak to wygląda.
Na tydzień. Dobra. I nie tego elitarnego, tylko przetestować.
Nie, bierzemy najgorszego po to.
Okej, dobra. To kupujemy i wracamy za chwilkę. Okej, proszę Państwa. Odbieramy!
Ej, dostałeś tyle monetek.
I wreszcie dostałam diamenty! O, muffina. Hejka, napiszę. Hejcia. Będę na odcinku? Będziesz. Ale mogę ci dać grafa. Proszę bardzo, masz grafa, cześć, to ja, no to cześć, to my. I teraz idziemy zobaczyć wreszcie co tutaj VIP Club! Idziemy do VIP Clubu! Kitek!
Ale ja miałem być pierwszy w VIP Clubie. Co to jest?
Ale ona ma mega stylówkę.
Jeju, jak ona jest straszna.
Ale my...
<gasps> Złoty prezent w końcu!
O, a, dostaję...
Więcej kaski, więcej...
Wow.
Wow.
W ogóle my tak nudno wyglądamy, wiesz, że możemy sobie teraz kupić coś dla nie VIP, znaczy dla VIP-ów.
A no tak, w końcu.
Dla ciuchów.
Ej.
Poczekaj, najpierw chcę się napić z czegoś stąd!
Da się tam?
Patrz, VIP, VIP.
Ja bym wziął skiwi.
Ej, jak to może być nie VIP, skoro do tego miejsca mogą wejść tylko VIPy?
Dlatego, że nie wiem.
<laughs> No dobra, fuj, to zielone? No dobra.
No to jest skiwi, jakie fuj, skiwi, kiwi jest pyszne.
No dobrze, wygląda jak macza.
Jak można nie lubić kiwi?
Do maczy jeszcze się przekonuje powolutku. Nasz napis jest żółty. Oj. Wow.
Tam jest fortepian.
Wow. A wiesz, że ja mogę sobie lepszy domek teraz kupić? Mogę wszystko! Ja naprawdę mogę wszystko!
Ej, teraz możemy zobaczyć pełny potencjał.
VIPa. Czy ja mogę do tego wejść? W ubraniach? Moje wrotki się zniszczą!
To są gorące źródła.
Mój trener by normalnie chyba się rozpłakał, jakby to zobaczył. Idź stąd, proszę cię, Mufinko. Chodźmy. Szczerze, to jest trochę nudno. To jest na zasadzie, że wiesz, czujesz się elitarny, że jesteś w tym miejscu.
A tam jest jakaś winda? Wyjście?
Masz rację.
No idziemy tam.
No idziemy, jasne, że idziemy. Chyba że to jest tam na dół.
Możliwe, że to jest wyjście. Raczej tak, ale zobaczmy.
Tak. Tu chodzi tylko o to, że się lansujesz ze sławnymi ludźmi. Ale ja wam powiem...
Że, no chyba ta gra polega na tym.
No wiem, ale chodźmy szybko do sklepu, dobra? Jesteśmy już w sklepie i wreszcie sobie kupmy tylko może coś jesiennego, ale dla VIP-ów. To jest najważniejsze.
Jesienne jajko?
Nie.
Ej, ciekawe, czy jest jesienne jajko. Można zrobić jesienne jajko.
Patrz, jaka japonka.
A za 7 diamentów.
O matko.
Ale ty masz teraz diamenty!
No wiem.
Pierwszy raz masz 7 diamentów.
Tak, ale ubierzemy ją super VIP-owsko, tak totalnie VIP-owsko. Od stóp do głów VIP-owsko.
O, tu masz wibowskie.
Skrzydła. Bierzemy.
Ale ty masz przecież te skrzydła.
Ale ja miałam inne.
Aha, dobra, okej.
No. Pszczółki, jakie ładne. Tylko one nie są jesienne, więc nie.
Pszczółki.
O, jakie słodkie!
A! To...
Nie, zapomnij, to nie jest jesienne.
Jak to nie? To było za diamenty.
Ale miał być jesienne, Kitek, proszę cię.
No weź, proszę cię, ono było takie ładne.
To? Serio?
No.
O matko, no dobra, weźmiemy to.
Kupiłem pszczółkę.
No widzisz, teraz już tego nie ma, no już nie znajdę tego. Jaka szkoda.
Ale buty, weź, ej, weź, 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 cofnij, cofnij, cofnij. Do góry, do góry, tu, stop. Boże, jakie buty.
To? To może chociaż kolor zmienię.
Nie no, a nie no właśnie, to chodziło, że one robiły taką robotę w tym kolorze.
Na różowy. Ale jestem różowa. No to nie.
Dobra, nie chcę mi się.
Nie, to nie.
No to nie. A one nie są VIP-owskie.
Nie, to nie.
Łamiesz nasze VIP-owskie zasady.
Ale to nie zmienia... Ale nie zmienia faktu, że były fajne.
Czekaj, ja muszę się rozebrać z tych rzeczy, bo ja nie ogarniam, co ja mam na sobie, a czego nie.
Nie wszystko, co jest dla VIP-ów, jest fajne.
Kitek!
Nie trzeba być VIP-em, żeby dobrze wyglądać, co nie?
No wiem, ale to jest odcinek VIP-owski!
Wystarczy kupić na siebie jajko. To jest wystarczy. <gasps> Donata, czy ty widziałeś tam pandę? Stop, do góry. Do góry.
To są rzeczy, które ja mam.
Panda.
To są rzeczy, które mam.
A widziałeś, że możesz mieć kotka na ramieniu? Czemu ty nie wziąłeś sobie kitka na ramieniu? Dlaczego jesteś taka?
To zdejmujemy.
I czapeczkę.
No dobrze, kupujemy, proszę bardzo.
Jest, ma za diamenty!
Mogłam chociaż zmienić kolor, ja nie mogę, co ja zrobiłam?
Czemu nie zrobiłaś jej różowej? O matko, ale ojeju, jak mogłaś?
Kitek! Nie denerwuj mnie!
Wyobraź sobie różową pszczółkę. Różową pszczółkę!
Ja nie mogę wyjść, bo zaraz... Eee!
Kupmy jeszcze jeden z różową pszczółką.
A to jest cały strój, to nie, ja nie chciałam całego.
Nie, nie znasz się w ogóle na modzie.
No Kitek, no przestań, nie wygłupiaj się.
Kto ma najlepszy styl w moviestarplanet?
No ty.
No a jak? Jajko połączone z gruszką.
Mhm.
Ktoś to wymyślił? No co? Ha?
No to pomóż mi kupić coś fajnego, ale coś, co jest VIP-em, to jest warunek.
Dobra.
Po to mamy VIP-a w tym odcinku.
Nie, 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 nie. Ale już jestem na dobrej drodze.
Aha.
Musi być VIP. No i proszę cię, zobacz.
Nie, no Kitek, nie, nie.
No, no. A niżej zobacz to, ale to nie jest dla VIPa.
Ale to za diamenty, ale nie mam tylu.
Oj, o matko, ale ładne to jest. Jak nie masz? 8 diamentów.
Ale, o matko.
To jest VIPa?
Tak.
O, niżej, niżej, o, zobacz to.
Nie, to jest za diamenty.
No to jakiś na karnawał.
A co to w ogóle jest? Karnawał.
Ej, zróbmy odcinek. Ubieram się tak jak w Movie Star Planet.
O, tu mamy jesienne, to to kupimy.
Dobra, starczy, idziemy się polansować tym, że jesteśmy VIPami, a nie.
To może to.
No, tak, kaczuszki.
Kaczuszki.
Ja też mam kaczuszki.
No, matko, jak ty wyglądasz, muffinka.
Jesienny look.
Jestem VIP-em. O, teraz patrz, możemy sobie kupić jakieś pozycje. Nie, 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 nie.
Ojeju. A ty byś tak chodziła, tak zbita.
Nie. Którą sobie bierzemy? Ja latam! Kupuję! To poproszę. I zdjęcie.
Pszczółką.
Jestem pszczółką.
<laughs> Luk na pszczołę. Ojej, ja to opatentuję.
O nie.
Luk na pszczółkę. To jest pomysł.
Pamiętajcie zostawić serduszko pod moim lookiem. To jestem ja, jakby ktoś pytał. O, patrz, mam VIPa, dobra. Kitek, szybko lecimy. Zobaczyć.
Lansować się VIP-em.
No dokładnie.
Na miasto!
Okej. Jestem tu gdzieś? Nie ma mnie. Ej, czy tu można coś wykopać?
Dopiero się wczytuję.
Patrz.
Możesz to wskoczyć w to.
A, tak, to się nazywa szczęśliwa muffinka pszczółka.
Szczęśliwa pszczółka.
Pszczółka jest wiosenna, Kitek, zawaliłeś. Chodźmy szybko do domu. Ej, bo zwierzaka. Można przecież kupić zwierzaka, jak się jest VIP-em, czy nie?
Można też nowy dom.
Wszystko można! A my mamy na to tylko tydzień! I mało diamentów. To ja chcę zwierzaka. Wiesz, że ja ci mogę później tego zwierzaka dać, tylko... Nie, tu go nie ma.
I to są gotowe.
Tu nie ma tych rzeczy. To nie ten sklep, jest tutaj drugi sklep. Tu chyba gdzieś było, że... No tutaj zawsze była taka ikonka.
A to nie to?
Nie, to jest mój plecak. Ej, zawsze to był taki komunikat.
Jest.
Tylko że ja nie wiem gdzie. To jeszcze szybko otworzę prezent, bo obiecałam wam, że otworzę kilka prezentów. Tutaj proszę bardzo, od Adi.
Adi też mi wysyła prezenty.
Tak? <gasps> Mam mebel, ale ja nie wiem, gdzie one są!
Szafka!
O, jakie Haribo! Misie Haribo! Uuu, jaka syrenka. Otworzymy kilka i bardzo wam za wszystkie dziękuję, bo jesteście przekochani, rewelacja. Naprawdę, znowu od Adi.
No mówiłem, Adi bardzo dużo wysyła.
O, to jest to tło!
Estrada.
Estrada. Piegi dostałam, jesteście naprawdę rewelacyjni, że mi to wysyłacie, bo no nie musicie, a to jest takie miłe.
Ja kiedyś słyszałem, że jak dodasz za dużo osób do znajomych, to potem się po prostu ścina to.
Serio?
Tak, podobno jak dodasz chyba 300 osób do znajomych, to jest potem są ścinki straszne.
Uuu. Ja myślałam, że jesteś wtedy popularny po prostu.
No powinno to tak działać, że... ale nie działa podobno.
No dobra, misiaki, ja dziękuję wam bardzo za prezenty, bo jesteście przekochani. Ja sobie jeszcze pootwieram je. Dobrze, także... O, dobrze, jeszcze moje zwierzaczki zostały. Pamiętajcie o subskrypcji!
Z królisiem.
Pa wszystkim, dziękuję za oglądanie.
Dwa.
Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę na mojej muffince i naszemu kitkowi. A my, celebryci, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!